Kuźwa, no cebuli nie wziąłem.
Minister zdrowia ostrzega przed oglądaniem Żarłoka na czczo.
Witam wszystkich w Żarłok TV w dzisiejszym odcinku, w którym gryz po gryzie pożrę rogala świętomarcińskiego z marketu, rogala świętomarcińskiego oryginalnego z Biedronki z Poznania i rogala świętomarcińskiego z Krakowa. Najpierw rogal świętomarciński z Have 7 Days. Złoty 59. Myślę, że tutaj nie ma co pójść nie tak. Miękki, delikatny, pachnący. Szanowni Państwo, na 11 listopada ludzie jedzą rogale świętomarcińskie w Poznaniu. Mięciutki, pulchniutki, słodziutki, pyszniutki. Orzeszki ziemne. Pyszne. Pyszne. Chociaż zbyt łagodny jest. Rogal z Biedronki, kupiony w Krakowie, z certyfikatem. Certyfikatem piekarni poznańskiej Gwóźdź. Czy to będzie gwóźdź do trumny poznańskich świętomarcińskich rogali? A skąd to się wzięło? Legendy są różne. Rogal świętomarciński wypieczony przez piekarnię Gwóźdź, który uzyskał świadectwo jakości handlowej numer 21 2020 30, czyli jest świeża. Uprawniające do posługiwania się europejską marką produktu regionalnego. Potwierdzone, napisane w Biedronce, przytwierdzone w Biedronce, 4,50 w Biedrze, rogal świętomarciński. Stanisław Budka, starszy cechu cukierników i piekarzy w Poznaniu. Prezydent miasta Poznania Jacek Jaśkowiak podpisał.
Ale dlaczego oni wypiekają te rogale akurat na święto Marcina? Legendy są różne, ciężko dojść prawdy i genezy, jak to się zaczęło. Ponad 150 lat temu w Poznaniu koczował taki rozbójnik Marcin. On był bardzo, bardzo głodnym żarłokiem. Miejscowi cukiernicy wpadli na pomysł, żeby go udobruchać i wkupić się w jego względy. Patrząc na zachodzący księżyc, upiekli dla niego dużo, dużo chlebów marcińskich na jego cześć, jako że bardzo mu smakowało, nazwano to rogalem marcińskim. Marcin w wyniku jedzenia dużej ilości rogali uspokoił swój temperament i potem zaczął czynić dobre uczynki, bo tak mu to wszystko smakowało i został świętym. I na cześć właśnie tej historii do dzisiaj Biedronka częstuje nas oryginalnymi świętomarcińskimi rogalami. A przynajmniej ja słyszałem taką legendę. Bardzo dobre. Nie ma się do czego przyczepić. A w składzie, jak podaje certyfikowana receptura świętomarcińska, to już powinniście wiedzieć, bo to już youtuberzy i foodiesi mówią o tym często. Margaryna do wałkowania. To jest ważne, że to ma być do wałkowania, a nie do smarowania margaryna. Nadzienie, mak biały 3 kg, okruchy cukiernicze, cukier, margaryna. Ja to nie żartowałem, bo to jest margaryna do wałkowania i margaryna jeszcze. Margaryna, orzechy, rodzynki, owoce w syropie lub kandyzowane, masa jaja. Tego jest dużo, bo to jest 1,5 kilo masa jaja. Aromat migdałowy do smaku. Wykończenie pomada orzechy. Kuźwa, już nic nie widzę w tych okularach. Dało się go zjeść. Rzeczywiście, w stosunku do 7 Daysa czuć, że jest to już ciasto półfrancuskie. Czyli jest bardziej mięsiste. Dlatego, że opiera się na cieście drożdżowym, do którego wprasowano, wwałkowano, wciśnięto więcej tłuszczu. W tym przypadku margaryna.
Żarłok TV.
To, co się rzuca w jedzeniu rogala z Biedry, to sztuczność tego aromatu. W aftertaste głównie wychodzi właśnie ten aromat, bo w składzie nie ma migdałów, no i po prostu to po prostu takie jest po prostu artificial. Da się zjeść, to jest lepsze. Lepsze niż 7 days. Ale teraz przejdźmy do najdroższego rogala, gdzie twórcy powiedzieli, że chcą się dorobić. Oni postanowili, kuźwa, zdzierać pieniądze z ludzi. 15 złotych! A co gorsza, dałem się namówić. Jednak jeszcze jest średnia półka. Fine diningowa, fine dining, Albertina z centrum Krakowa też zrobiła swoje rogale świętomarcińskie za 8 złotych. Ale bardziej interesują mnie ich kanapki. Niebawem tam wpadnę, więc dajmy spokój z tymi rogalami, bo mamy jednego z najdroższych rogali, jakie sprzedają w Krakowie. W dodatku z zacięciem artystycznym. Z galerii tortów artystycznych. Galeria to jest miejsce, w której ogląda się co? Sztukę. Właśnie. I tutaj torty są jak obrazy.
7 days was all she wrote.
Bo to też jest świętomarciński. Tylko z racji tego certyfikatu oni nazywają go jakiś tam listopadowy albo Marcinny, o, kuzyna Marcina, albo tam nie mają certyfikatu, bo są z Krakowa, to są ludzie, Krakusy, kuźwa, dlatego tak drogo liczą sobie. To oni nie mogą nazywać go marcińskim rogalem. Ale słyszałem, że Marcin miał brata, to był Mariusz, więc ten cukiernik tutaj, który pracuje, Konrad Tota, podaje, że w składzie jest 25 kg farszu z Marcina. Jednak. Tylko skąd był ten Marcin? Niestety nie zdradzają pomysłu, czy ten Marcin był pieczony, czy gotowany w cieście. Pobawmy się i spróbujmy, czy ja to poczuję. Czekaj, przepłukam sobie najpierw herbatką z czajowni sobie, z Ruandy, czarną herbatką sobie przepłukam. Pierwsza różnica jest taka, że tutaj w składzie czuć masło. A jeżeli nie czujesz tu masła, no to lepiej zrób ten test.
Chrupiący jest to rogal z brzegu. No jest bardzo soczysty ten rogal. A jednocześnie chrupiący. Nie no dobra, poważnie, no to ten najlepszy jest. Poważnie, nie? Bo kuźwa ktoś by się nie domyślił. Ja pierniczę. Figi tutaj są zamiast rodzynek. Dobra, jest wada tego. To jest naprawdę za małe. No jest bardzo dobry. No jest cholernie, jest za dobry. Mógłbym być tańszy. Daj mi tej herbaty. Ruanda wchodzi. On ma tyle masła, że ta Ruanda nie jest w stanie go spłukać. Pozdrawiam czajownię, bardzo dobra herbaciarnia. I skórka teraz weszła. No mam tu na sobie, kuźwa, skórę, ale jest teraz czuć, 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 czuć. Nie wiem, pomarańczowa albo cytrynowa skórka weszła. A figa idzie na słodycz. Dobra. Oczywiście ten burger jest najlepszy z całego składu. Chociaż ten z Biedronki na margarynie, no da się zjeść jakoś tam. Da się zjeść, natomiast 7 Days genialny jest. Po prostu jest doskonałym wytworem sztuki technologii XXI wieku. Zauważyłem, że dużo blogerów, foodiesów, vlogerów i także ludzi z branży, którzy mają te knajpki w Poznaniu, oni chcą, żeby te receptury zmienili, bo tam cukiernicy jedni, gorsi, dali gorszą temperaturę, gorszą recepturę, a ci chcą dać lepszą, żeby było na maśle. Moje zdanie w tej sprawie i opinia na koniec filmu jest taka, że najlepiej jakby tego certyfikatu w ogóle nie było, bo nawet jeżeli oni wprowadzą masło do tej receptury, to teraz wyobraźmy sobie, że dadzą to i co? I wtedy jak ktoś będzie chciał zastąpić na przykład masło i zrobić coś wegańskiego, to też nie będzie mógł tego nazywać. Nie, nie będzie wegańskich rogali świętomarcińskich. Będzie kolejny problem i następnie będą kolejni, weganie będą Mówić. No i zastępnik jajek chcemy wpisać jeszcze coś innego. I tak można bez końca do usranej śmierci się po prostu boksować z urzędnikiem, który będzie wpisywał, wpisywał, a pieniążki lecą i podatki trzeba brać na tę biurokrację. Ja jestem przeciwny, ale to jest tylko moje zdanie. A najważniejsze zdanie z tego filmu moje jest takie, że Galeria Tortów Artystycznych z Krakowa zrobiła mi najlepszego burgera, jakiego jadłem na 11 listopada. Dajcie mi znać, czy coś tam wam pomogło, czy nie pomogło. Dajcie mi znać, że coś tamtego, tamtego i tamtego, bo jak nie, to tamtego i owego śmagiego. Aaaa! Pomyliłem się. Zamiast tabasco miała wejść cebula do tego 7 Daysa. Kuźwa.